Panie dyrektorze, zwracam się do dyrektora Stowarzyszenia PlasticsEurope Polska Kazimierza Borkowskiego. Jesteśmy po pierwszym kwartale 2012 roku. Jak po tych prawie już 4 miesiącach można podsumować obecną sytuację w branży tworzyw sztucznych w Polsce?
Dzień dobry Państwu przede wszystkim witam. Muszę powiedzieć, że branża tworzyw sztucznych jest tak i przemysł chemiczny cały są takimi przemysłami, które zwykle są przemysłami wyprzedzającymi, czyli to, co się dzieje w przemyśle chemicznym i tworzyw sztucznym, wyprzedza wydarzenia na przykład w rozwoju PKB. Także mimo że nie ma jakichś szczególnych danych jeszcze, jesteśmy pewni, że przemysł jest na dobrej ścieżce rozwoju.
Ta dobra ścieżka rozwoju, czym ona w takim razie będzie mogła owocować w przyszłych miesiącach? Jak ten rozwój dokładnie będzie mógł się prezentować?
Związane jest to oczywiście z naszą sytuacją makroekonomiczną całego kraju, bo jak wiadomo, nasz przemysł, no w tym oczywiście przemysł tworzyw sztucznych, w dużym stopniu zależy od eksportu. Na szczęście akurat w przemyśle opakowań konsumpcja w Polsce jest tak duża, że tutaj możemy liczyć na zwiększający się popyt ze strony polskich konsumentów i myślimy, że wzrost przemysłu tworzyw sztucznych powinien przekroczyć przewidywany wzrost produktu krajowego całej polskiej gospodarki.
Wspominamy tutaj o polskiej gospodarce. Wiadomo, że przemysł chemiczny, przemysł tworzyw sztucznych nie jest samotną wyspą. Czy w kontekście tych danych, które napływają z naszej gospodarki, która co prawda notuje wzrost, ale nie jest to wzrost taki jak jeszcze kilka lat temu, może się ten słabnący wzrost też dość mocno przekładać na konsumpcję tworzyw sztucznych w Polsce, czy ona w dalszym ciągu musi wzrastać?
Konsumpcja wzrasta i nawet w najgorszych czasach tego kryzysu sprzed paru lat wzrastała. Oczywiście nie w takim szybkim tempie, jak to mieliśmy dotychczas. My zakładamy, że średni wzrost zużycia tworzyw sztucznych w Polsce, a więc przetwórstwa i zużycia tworzyw sztucznych w przeciągu najbliższych 10 lat powinien być około 7%, czyli jest to dosyć wysoki współczynnik, jak porównamy na przykład do tegorocznych przewidywań PKB, który jest powiedzmy między 2,5 a 3%.
A kiedy ta konsumpcja tworzyw sztucznych w Polsce może dorównać do średniej konsumpcji tworzyw sztucznych w krajach Europy Zachodniej? Czy to w perspektywie jakiejś takiej wyobrażalnej jest w ogóle możliwe?
No, na nieszczęście tamte kraje uciekają cały czas, ponieważ tworzywa to taki materiał, że będzie znajdował coraz Coraz nowe pola aplikacji i myślę, że to jest trudne zadanie, żebyśmy dogonili czołowe kraje. No może będziemy się zbliżać do nich na pewno. Mamy szansę, podejrzewam, z takim tempem rozwoju osiągnąć średnią w ciągu tych kilku do 10 lat pewnie.
Bardziej jest to osiągalne wtedy, kiedy my przyspieszymy, czy bardziej to zrównanie się jest możliwe wtedy, kiedy te kraje zachodnie będą jednak zwalniać? Słowem, one będą bardziej zbliżać się do nas, czy my do nich?
Znaczy one już zwolniły, ponieważ wzrost w Europie Zachodniej jest mniejszy. My nadganiamy, także z tego tytułu my zbliżamy się do nich z większą szybkością, no ale to zajmie parę lat. Tak jak powiedziałem wcześniej, dla nas korzystny jest nie tylko popyt wewnętrzny, ale i zewnętrzny, czyli ci nasi sąsiedzi, którzy, daj Boże, żeby się rozwijali jak najlepiej, bo wtedy będą więcej kupować naszych wyrobów tworzyw sztucznych.
Przemysł tworzyw sztucznych jest częścią przemysłu chemicznego w ogóle. Wiadomo, że w tej chwili chemia jest zagrożona dwiema rzeczami. Pierwsza to są kwestie związane z pakietem klimatycznym i ograniczonej emisji CO2, gdzie jak wiadomo Polska w dużej mierze jest emitentem tego CO2. Druga kwestia to jest rosnąca cena gazu. Czy tutaj te dwa czynniki mogą być zagrożeniem w perspektywie kilku lat dla rozwoju?
Tak, to są najważniejsze jak gdyby zagrożenia, które my widzimy dla rozwoju przemysłu chemicznego i przemysłu tworzyw sztucznych, który jest, jak też tak zwany wielki przemysł, wielka synteza chemiczna jest dużym konsumentem energii i bardzo zależy od zużycia energii. Mechanizm europejski handlu emisją CO2 jest w tej chwili na takim rozstaju. Z jednej strony kraje, tak jak Polska, bardzo walczą o zmianę, że tak powiem, sposobu naliczania przydzielonych nam uprawnień do emisji CO2, a z drugiej strony w Europie jest w tej chwili ostra dyskusja na taki temat, w jaki sposób można sztucznie podnieść cenę za certyfikaty emisji CO2. Polski przemysł się temu sprzeciwia, ponieważ uważamy, że po to został wprowadzony ten mechanizm rynkowy, który wyznacza cenę CO2 na rynku, że on spełnia swoje zadanie prawidłowo, to znaczy w okresach mniejszego wzrostu, tak jak teraz, ceny są niższe, a jak będzie większy wzrost i większy popyt na certyfikaty CO2, to wtedy cena będzie mogła wzrosnąć. Drugie pytanie dotyczyło gazu. No oczywiście gaz w przypadku polskiej chemii jest jednym z głównych nośników energii. Bardzo jesteśmy zależni od gazu rosyjskiego, to wszyscy wiedzą. Ten gaz, ceny tego gazu też nie korelują jak gdyby z cenami gazu w Europie. W związku z czym tutaj zarówno przemysł w postaci stowarzyszenia Czy Polskiej Izby Przemysłu Handlowego, czy Stowarzyszenia Przemysłu Tworzyw Sztucznych, starają się głośno mówić i prowadzić, że tak powiem, informacyjną, ale i walczyć właściwie o ten przemysł u naszych władz w ministerstwach, w Ministerstwie Gospodarki, wskazując, że niekontrolowany wzrost cen gazu no, może doprowadzić do poważnych kłopotów polski przemysł.
Ostatnia rzecz, panie dyrektorze, jaka rola przed PlasticsEurope w kontekście tych wszystkich wyzwań, o których pan mówi?
PlasticsEurope jako stowarzyszenie producentów tworzyw sztucznych teoretycznie z nazwy wynikało, że dbamy o producentów, ale to nie jest do końca <laughs> prawda, z czego dowodem jest dzisiejsze spotkanie, które organizujemy wspólnie z przetwórcami i wspólnie z dyrekcją jak gdyby obu stowarzyszeń, to znaczy mamy i dyrektora Wilfrieda Hensela z PlasticsEurope w Brukseli i mamy dyrektora Aleksandra Dangisa z EUPC w Brukseli. Czyli my tu działamy razem, a wyzwania są poza tymi, o którymi już mówiłem, energetyczne, rynek, zapotrzebowanie rynku. Mamy jeszcze wyzwania, które stwarza nam sam ustawodawca, czy to krajowy, czy europejski. Mianowicie musimy starać się, żeby ustawodawstwo, które reguluje działalność tego przemysłu, zarówno w sferze produkcji, jak i potem na etapie konsumpcji, czyli wyroby z tworzyw sztucznych, które są wprowadzane na rynek, żeby to ustawodawstwo chroniło konsumenta, chroniło środowisko, ale żeby nowe przepisy były oparte na rzetelnej wiedzy, a nie na przekonaniu jednej czy drugiej grupy nacisku, powiedziałbym w cudzysłowie, zielonego nacisku. To jest dla nas duże wyzwanie i my od dawna już prowadzimy działania w tym zakresie, żeby informować, przekazywać właściwą wiedzę, bronić stanowiska przemysłu, pokazując, że argumenty na przykład podnoszone przez przeciwników są niepoważne, nie oparte na żadnych faktach i tak dalej.
Myśli pan, że ta wojna z zielonymi może zostać wygrana?
<laughs> To nie jest wojna z zielonymi. To jest, my staramy się przedstawiać argumenty naukowe poparte wieloma badaniami i to jest nasza siła. Myślę, że jeżeli będziemy to robić wszyscy jako przemysł, nie tylko producenci tworzyw i producenci wyrobów z tworzyw, ale cała ta nasza sieć kooperantów, dystrybutorzy, sprzedawcy, no i w końcu konsumenci, jeżeli będziemy przyjmować te fakty i potem je starać się bronić również w dyskusjach, to myślę, że odniesiemy sukces.
Czyli rozumiem, że wszyscy, którzy tworzą w jakiś sposób branżę tworzyw sztucznych, powinni realizować proste hasło Plastic is fantastic.
Plastic is fantastic to zawsze i takie hasło zawsze będziemy promować, no bo sami wiemy, że jest to tworzywo, o którego setkach i tysiącach zastosowań jeszcze nikt nie słyszał, a na pewno się one pojawią. Natomiast żeby plastik czy tworzywa mogły nam pomagać w życiu codziennym dzisiaj za 5-10 lat, musimy bronić tego racjonalnego stanowiska pokazującego zalety stosowania tworzywa i oczywiście proponując rozwiązania rozsądne i ekonomiczne i ekologiczne tam, gdzie należy z zagrożeniami stworzonymi przez plastik walczyć, bo na przykład oczywiście odpady tworzyw sztucznych jest to zagrożenie dla środowiska i my staramy się promować dobre techniki zagospodarowania tych odpadów, takie metody, które pozwalają w sposób ekonomiczny i ekologiczny wykorzystać na przykład po raz drugi tworzywo w postaci recyklingu, czy odzyskać z niego energię.
Dziękuję.